Uwaga. Proszę bardzo. Pyk. I, i dla mamy też serduszko.
Dziękujemy.
O, dziękuję bardzo. To już serduszko. Proszę bardzo.
O, dziękujemy.
Proszę.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się...
Dzięki. Jak Państwo widzą, trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Pomocy właśnie trwa. To, co od lat mnie zachwyca, to to, jak hojni są strzegomianie, bo od lat biorę udział w, w tej akcji, kiedyś jeszcze jako szef sztabu na scenie prowadząc li, licytację, a teraz kwestuję na ulicach. I naprawdę jestem zbudowany tym, jak strzegomianie są chętni do tego, żeby dołożyć swoją cegiełkę do tej szlachetnej akcji, bo przypominam, że zbieramy w tym roku na sprzęt medyczny dla onkologii dziecięcej. To bardzo ważna sprawa. Siema!
Tu mam o nas, a głowa ma bredzi. Na myśl o wieczorze nie mogę usiedzieć. I będzie pięknie i miło ogromnie. Niezbyt cnotliwie, niezbyt skromnie. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Witamy w sztabie w Jaroszowie na trzydziestym trzecim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy dla hematologii i onkologii. Cieszymy się z niesamowitej frekwencji jaroszowian i okolicznych mieszkańców z gminy Strzegom i spoza niej. Mamy naprawdę dużo atrakcji, mnóstwo różnego rodzaju gadżetów, voucherów do licytacji, pełno występów dzieci, młodzieży, dorosłych. Cieszymy się z każdej osoby i z każdej ofiarowanej złotówki. Przychodźcie do nas, wspierajcie to wspaniałe dzieło. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Tomasz Dziurla.
Idziemy razem przez ten świat, przy mnie ty, a z tobą ja. Nie damy się rozdzielić już, przy tobie serce traci puls. Idziemy razem przez ten świat, przy tobie kwitnę wciąż jak kwiat, a moje życie znów ma smak najpiękniejsze. Tu i teraz kamera, Cały nieład,
Więcej nam nie potrzeba.
Słów trochę znaku, to jest wszystko jedno. Twą wspólnie jedność, to miłości sedno.
Uzupełniamy się, To miłość sedno i choć to nudne, to do tego doszliśmy, to uczucia niemierne, Wiem, że jest ciężko być daleko od siebie, dlatego zostaję.
Bo je zatrzymaliśmy. Już będzie tylko lepiej. Idziemy razem przez ten świat, przy mnie ty, a z tobą ja. Nie damy się rozdzielić już, przy ciebie serce traci puls.
Forma nigdy nie spada mi, jak już to znaczę ja. Formy nie tracę, ja. Formy nie tracę, bo forma nigdy nie spada mi, jak już to tylko znaczy. Formy nie tracę ja, formy nie tracę, forma nigdy nie spada mi, jak już to znaczy.
Gorąca zupa przygotowana przez, przez Sołectwo Strzegom, też pyszności dla najmłodszych i oczywiście w sali widowiskowej Strzegomskiego Centrum Kultury od godziny czternastej koncert. Koncert z udziałem dzieci ze strzegomskich przedszkoli, dzieci z sekcji, oczywiście, oczywiście zespoły instrumentalno-wokalne. O godzinie dwudziestej planowane jest światełko do nieba i w międzyczasie, drodzy Państwo, licytacje. Zachęcam serdecznie i e, oczywiście też, drodzy Państwo, co jest najważniejsze, e, wolontariusze. W tym roku jest ich pięćdziesięciu od godzin porannych. Spacerują, spacerują ulicami Strzegomia i pukają do serc Strzegomian. pięćdziesięciu wolontariuszy, wielki ukłon w stronę i wolontariuszy, i darczyńców przedmiotów, ciast, pyszności, zabawek, biżuterii. Dziękuję pięknie i oczywiście dla publiczności niezawodnej, dla wszystkich licytujących pozdrawiam ze Strzegomskiego Centrum Kultury.
Na kamieniu kamień drążysz skałę w dół. Dla mnie i dla ciebie przyszło mieszkać tu. Wszyscy twoi bliscy, ojciec, matka, brat, zakochani w miejscu, w którym stanął czas.
Serdecznie witam Państwa. Dziękuję pięknie, że jesteście dzisiaj z nami. To jest piękna inicjatywa, którą wspólnie tutaj tworzymy. Gramy od dwa tysiące jedenastego roku. Jest to bardzo budujące, że Wy Państwo włączacie się tutaj do nas. Kochani, jako ciekawostkę powiem Wam, że w przeciągu tych czternastu lat tego wspólnego grania z dwuletnią przerwą ze względu na pandemię udało nam się zebrać w naszym Jaroszowie ponad sto tysięcy złotych. To jest bardzo budujące. Zatem gramy do końca świata i jeden dzień dłużej.